Ciekawi Cię, kto oglądał Twój profil na Facebooku w tym filmie. Pokażę Ci, czy jest to możliwe, czy nie i jakie mamy alternatywy, zanim przejdziemy dalej, jeśli chcesz odkryć ukrytą funkcję swojego iPhone'a, gdy rozwiejesz swoje wątpliwości. Spójrz na opis. Aby odpowiedzieć na to pytanie, zobaczmy bezpośrednio, co Facebook mówi na swojej stronie z zasadami na dzień dzisiejszy, w dniu, w którym nagrywany jest ten film. Facebook nie pozwala Ci zobaczyć osób, które odwiedziły Twój profil, to znaczy nie przekazuje nam tych informacji, zgodnie z nimi. Mówią, że ze względu na względy prywatności nie możemy wiedzieć tego bezpośrednio, ale istnieje alternatywa, aby zobaczyć, kto jest zainteresowany naszym profilem lub naszą treścią. Jak wiesz, jeśli przejdziemy do prawego dolnego rogu, gdzie jest napisane menu, a teraz klikniemy nasz profil, możemy zobaczyć zdjęcia i filmy, które opublikowaliśmy. Możesz spojrzeć na osoby, które skomentowały lub weszły w interakcję z tymi publikacjami, ponieważ są to osoby, które są zainteresowane Twoją aktywnością i inną czynnością, którą mamy, która nie jest bezpieczna, ponieważ, jak wiesz, Facebook tego nie pokazuje, ale możemy uzyskać pojęcie o osobach, które były nami zainteresowane, klikając na znajomych. Tutaj pojawiają się osoby, które według Facebooka możemy wiedzieć, że może to być spowodowane, możemy mieć wspólnych znajomych lub zdarzają się też chwile, kiedy to pokazują, ponieważ są to osoby, które nas szukały i weszły na nasz profil. Jeśli chcesz odkryć ukryte funkcje swojego iPhone'a, każdego dnia wysyłamy e-mail, w którym jedna z nich jest w bardzo prosty sposób, aby dotarła również do Ciebie. Ma link w opisie i jest całkowicie darmowy.